Obydwa turnieje są... Awans z obydwu turniejów związany byłby z wejściem do kasy, z wygraniem tych dwóch turniejów. Tego heads upa wchodzimy do następnej rundy i do kasy oraz w tym drugim turnieju również, jeżeli wygramy ten sześcioosobowy stół, to również wejdziemy do kasy. Trafiamy drugą parę z backdoorami do koloru. Zaczniemy od check call. Co wolimy na turnie? Szóstkę czy pika? Bo coś z tego na pewno będzie. Ok, będzie pik. Możemy kontynuować z check callem. I siódemka pik prawdopodobnie na river. Kolejne mocne zagranie przeciwnika. Ok. Może być i szóstka. Teraz zamiast siódemki pik. I przeciwnik zagra, go tylko sprawdzimy. Nie, nie sprawdzi nas um, z mocniejszym, znaczy z, z gorszym układem już nas na pewno nie sprawdzi. Chcemy wygrać te żetony, które są już w puli. Nie miał nic. I teraz mamy go na cztery do jednego na dwudziestu blindach. Może być kluczowy moment tego turnieju. Z open-ended oczywiście mam łatwy c-bet. Przeciwnik z asem niemal na pewno by nas zrobił e, trzy beta. Ciekawe, że to sprawdził. Prawdopodobnie ma, miałby piątkę, to by miał sens. To była limpowana pula, więc jakieś dwa, trzy czy dowolną czwórkę też mógłby mieć. Okej, może teraz wybierze moment na zagranie all-ina. W siedemnastu blindach. No, nie mamy, nie ma sensu teraz przebijać do trzech tysięcy. Każdy tysiąc kolejny z jego ręki, z jego stacka jest super. Um, on i tak mu, musi mieć tutaj okay, limp tak jak ze wszystkim i może to będzie dobry moment do zagrania all-ina. Do tej pory zawsze przebijał nasze limpy. Okay. Bardzo mocna ręka z jego strony i ma jeszcze draw do kart. sześćdziesiąt procent, już cztery i pół tylko. sto! Boom! cztery i pół procent? Kto mówi, że cztery procent, cztery i pół procent to byłoby mało?
Boom!
Co na to Hector? Hector mówi cztery i pół procent to jest bardzo dużo. Co na to powie Johnny Drama? Co na to powie Ari Gold? I myślę, że generalnie Dave Chappelle też byłby nieźle zadowolony z tego, jak powiedział cztery i pół procent you talking to me, cztery i pół procent to my trafiamy na river, boom! Ok, zobaczymy, czy przeciwnik napisał.